Kłaniam się Państwu i zapraszam na kolejny program z cyklu Telewizyjne Biuro Śledcze. Tym razem przyjechaliśmy na Podlasie. Konkretnie jesteśmy w Siedlcach. To w tym mieście i w jego okolicy zdarzyły się trzy, jak zawsze w naszym programie opowiemy trzy zdarzenia, historie kryminalne, które chcemy zrekonstruować. Zapraszam, zaczynamy.
Kasiu, córeczko, ja już wychodzę. Dochodzi za kwadrans dziewiąta. Szykuj się na mszę.
Poczekaj, mamo. Powiedz mi, czy w tych ubraniach nie wyglądam za grubo?
Coś ty, córuś, wyglądasz wspaniale. Gdybym nie wiedziała, że jesteś w szóstym miesiącu ciąży, nigdy bym nie uwierzyła.
E tam, mamo. Przecież każdy widzi, że mam wystający brzuch. Czasami sobie myślę, że już mnie nikt nie zechce. Z nieślubnym dzieckiem.
Coś ty, córuś. Jesteś młoda, piękna, zgrabna. Idź pomódl się za swoją przyszłość, za dziecko. I pamiętaj, córeczko, na mnie zawsze możesz liczyć, a Bóg ci w tym pomoże.
Miło mi to słyszeć, mamo. Ale chcę, żebyś wiedziała, że postanowiłam rozmówić się z nim i z jego rodzicami. Pójdę do niego dzisiaj po południu. Taką podjęłam decyzję, mamo. Przecież to nie mogą być ludzie bez serca.
Rób jak uważasz, córeczko. W Bogu nadzieja.
Katarzyna Kozieł, osiemnastoletnia uczennica trzeciej klasy Liceum Ogólnokształcącego w Łukowie. Wraz z matką i bratem mieszka w Trzebieszowie, niedaleko Łukowa w województwie siedleckim. To jest dom w Trzebieszowie, w którym Kasia mieszkała. Rodzina, koleżanki, koledzy, nauczyciele zapamiętali ją jako sympatyczną, wesołą, pełną życia dziewczynę. Był czerwiec dziewięćdziesiątego siódmego roku. Czas rozdawania świadectw. Kasia skończyła właśnie trzecią klasę liceum, planowania wakacji. Sprawę komplikował jeden, ale niezwykle ważny szczegół. Kasia była w szóstym miesiącu ciąży. Ze swoim chłopcem, o którym mówiła, że jest ojcem tego dziecka, rozstała się trzy miesiące wcześniej, w marcu dziewięćdziesiątego siódmego roku. Ale była optymistką. Matka obiecywała, że pomoże wychować to dziecko. Wszystko układało się względnie dobrze. Kasia koniecznie chciała skończyć naukę i planowała przenieść się z dziennego do wieczorowego liceum.
Panie Boże, wybacz mi moje grzechy. Za wszystkie serdecznie żałuję. Ale spraw, aby moje dziecko miało ojca, abyśmy się ze sobą pogodzili. Niech on mnie znowu kocha jak dawniej i żeby tak samo kochał nasze dziecko.
Z kościoła Kasia wróciła do domu, zjadła obiad, przez chwilę porozmawiała z matką. Zapamiętała mama, że rozmawiały na temat jej przyszłości. Wie, że Katarzyna wybierała się tego dnia do Łukowa, chciała porozmawiać ze swoim byłym chłopcem, a także być może z jego rodzicami. Nie miała pieniędzy, miała natomiast przy sobie książeczkę zdrowia z wynikami badań lekarskich potwierdzających ciążę. Czy i czym dojechała tego dnia Kasia do Łukowa, tego policji nie udało się ustalić. Były chłopiec Kasi potwierdza, że tego dnia była ona u niego w domu, rozmawiali przez chwilę, wyszła po tej rozmowie. Twierdzi, że dał jej pięćdziesiąt złotych, ponieważ nie miała nawet na powrót do domu. Ich wspólny kolega potwierdza poza tym, że około godziny szesnastej widział Katarzynę siedzącą na dworcu w Łukowie w autobusie P K S, ale nie jest stuprocentowo pewien, czy była to ona, czy jakaś inna dziewczyna podobna do niej. Pewne jest jedno. Później, od dwudziestego drugiego czerwca dziewięćdziesiątego siódmego roku, nikt już więcej Katarzyny nie widział. Policja prosi, żeby zechciał się zgłosić kierowca samochodu, który dwudziestego drugiego czerwca dziewięćdziesiątego siódmego roku w godzinach południowych między czternastą a piętnastą podwoził Katarzynę do Łukowa. Policja prosi świadków, którzy widzieli, gdzie i do jakiego samochodu Katarzyna wsiadła, wyjeżdżając z Trzebieszowa, którzy widzieli ją idącą ulicą Warszawską w Łukowie, którzy przebywali tego dnia po południu między szesnastą a siedemnastą na dworcu P K S w Łukowie, bądź też podróżowali autobusem w kierunku do Trzebieszowa i widzieli Katarzynę na dworcu bądź w autobusie. O wszystkie informacje w tej sprawie prosi Wydział Kryminalny Komendy Wojewódzkiej Policji w Siedlcach, numer telefonu zero dwadzieścia pięć czterdzieści trzy dwadzieścia pięć pięćdziesiąt pięć.
Zapalę sobie jeszcze i idę zamykać drzwi. Pora spać.
A kiedy ten wreszcie dach naprawisz?
Jutro naprawię.
Naprawdę jutro?
Jutro będzie lepsza pogoda, naprawię.
Dobrze.
Pozamykałeś wszystko, to chodź spać.
Już idę, idę, idę. Jajek się trochę nazbierało, trzeba by jutro sprzedać.
Dobrze, to jutro ich sprzedam.
No to sprzedaj jutro. No posuń się trochę.
Najczęściej opowiadamy w naszym programie historie dość odległe w czasie, często sprzed kilku lat. Ta, którą teraz chcemy zrekonstruować, zdarzyła się niespełna dwa miesiące temu, nocą z jedenastego na dwunastego września bieżącego roku. Tutaj, w tym domku. Mieszkali w nim starsi ludzie, małżeństwo. Pan Kazimierz Jaśkaczek miał osiemdziesiąt jeden lat, żona dwa lata od niego jeszcze starsza. Mieli pięcioro dzieci, ale wszystkie już na swoim mieszkały osobno. Najbliżej syn Stanisław, kilkaset metrów stąd. To jest wieś Jabłonowiec w gminie Trojanów w województwie siedleckim. Domek stoi na uboczu. Para staruszków była sympatycznymi ludźmi, nikomu nie wadzącymi, a mimo to doszło do niezrozumiałej tragedii. Utrzymywali się z rent. Latem dorabiali sobie, sprzedając letnikom, to letniskowa, pięknie położona wśród lasów wioska, jakieś jajka. Zdarzenie, jak powiedziałem, nocą jedenastego na dwunastego września bieżącego roku.
Obudź się, obudź się, obudź się, coś po podwórzu chodzi.
To chyba letniki.
No idź sprawdź. Kto tam?
Już idę, idę. Już idę, idę. Zaraz, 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 chwileczkę. O co chodzi?
Oni!
Synu, otwórz, matka jestem! Otwórz, synu, matka jestem! Ktoś, ktoś strzelał do ojca, ktoś mnie gonił!
Co się stało?
Ktoś mnie gonił!
Do, do mieszkania, zaraz tam pojadę.
Nie jedź nigdzie!
Ta tragedia rozegrała się około godziny pierwszej w nocy i kilka minut później matka zawiadomiła o tym, co się stało, choć w istocie nie wiedziała, co się stało swojego syna. Stanisław w pierwszym porywie chciał przybiec tu natychmiast, ale jego matka była tak spanikowana, że przerażenie, lęk udzieliło się również jemu. Pamiętajmy, że to jest miejscowość leżąca w lesie, wśród lasów, no i jest to czarna noc. Nie śpiąc oboje dotrwali do rana. O godzinie piątej piętnaście dokładnie Stanisław na rowerze przyjechał tutaj i w otwartych drzwiach w progu znalazł ciało swojego ojca. Pojechał na tym rowerze do Woli Życkiej i stamtąd od zakonnic z Domu Opieki Społecznej zadzwonił i zawiadomił policję w Trojanowie. Kazimierz Jaśkaczek zginął od strzału z broni myśliwskiej oddanego z odległości nie większej niż trzydzieści centymetrów. Dom nie został splądrowany, nic nie zginęło. Sprawca wyrwał jedynie klamkę przy drzwiach od kuchni, wyłamał jedno okno. Policji nie udało się ustalić żadnego motywu tego zabójstwa, ani w przeszłości tych staruszków, ani w ich teraźniejszości. Byli ludźmi bardzo biednymi, gołym okiem to widać. Mowy nie ma, żeby motywem zatem był rabunek. Czyli co? Zabójstwo kompletnie bez sensu? To jest teren dosyć odległy od uczęszczanych tras, ale zarazem jest to teren nasycony dużą ilością rekreacyjnych działek. Mimo więc, że była to noc, przypomnę, z jedenastego na dwunastego września bieżącego roku. Przypomnę, że rzecz zdarzyła się w miejscowości Jabłonowiec w gminie Trojanów, niedaleko Garwolina. Być może ktoś z Państwa coś umie do tej sprawy wnieść. O takie kontakty, o takie informacje prosi Komenda Rejonowa Policji w Garwolinie, numer telefonu zero dwadzieścia pięć sześćset osiemdziesiąt dwa osiemnaście sześćdziesiąt siedem.
Mówię ci, tato, jestem ostatnio stremowana tym konkursem.
Zupełnie niepotrzebnie. Widziałem, jak tańczysz, na pewno wygrasz.
Ostatnio mało trenowałam i chyba przytyłam.
Ach, bzdury opowiadasz. Ja w każdym razie trzymam za ciebie kciuki.
Dobra, to po mnie. Lecę. Pa.
No to. O której wrócisz?
Y, Gdzieś tak po dwudziestej trzeciej, nie wcześniej.
Dobrze, to będę czekał z gratulacjami połamania obcasów.
Mm, dzięki, pa.
Wojciech Wesołowski miał pięćdziesiąt dwa lata, był wdowcem, miał dziewiętnastoletnią córkę Ewę, razem z którą mieszkał tutaj w tym bloku pod numerem jedenastym na ulicy Błonie w Siedlcach. Utrzymywał się z ulicznego handlu obcymi walutami. Codziennie szedł do tego zajęcia pod P K O-ski bank w Siedlcach wczesnym rankiem. Był człowiekiem oszczędnym, a nawet skąpym. Skrzętnie przez lata swojej aktywności ciułał grosz do grosza. W dziewięćdziesiątym siódmym roku, kiedy rozegrały się wypadki, które chcemy teraz zrelacjonować, zaczął się jakby czegoś obawiać. Kupił sobie gazowy pistolet. Jeśli kogoś wpuszczał do mieszkania, to najpierw starannie spoglądając przez wizjer, zanim otwarł drzwi.
Pan Wesołowski? Nie wiem, czy pan mnie pamięta, jak kiedyś kupowałem u pana większą ilość marek.
A, coś kojarzę, tam z dziesięć tysięcy zdaje się tego było, nie?
Tak, teraz mi potrzeba pilnie na dziś wieczór dwadzieścia tysięcy marek. Płacę dobrze gotówką.
No, to, to jest kupa forsy, ja tak nie mam w domu pieniędzy na kupce, żeby od razu muszę po kolegach popytać. Nie no.
Wchodzi pan czy nie? No bo znajdę innego.
Spokojnie, ja nie mówiłem nie, tylko się zobaczy. Umówmy się wstępnie dzisiaj na wieczór na dziesiątą. A jest to dużo pieniędzy, ja nie będę z tym biegał po mieście, to przyjedźcie do mnie do domu. Tutaj masz adres i pogadamy.
No dobrze, na pewno ubiję dobry interes. No to siema.
Siema. No i zaczynałem się niepokoić. Umówiliśmy się na dwudziestą drugą.
U mnie słowo droższe pieniędzy. Jak mówiłem, że ubiłem interes, to ubiłem.
Dobra, właśnie. Siadajcie sobie, panowie. Tu jest dziesięć tysięcy w markach i w dolcach, bo raz nie dałem rady w markach, tu jest pieniędzy.
Sprawdź. Zgadza się?
Zgadza się.
No to dziękuję.
No, zaraz, zaraz, a dla mnie kasa?
No no tak, mieliśmy mu dać kasę. Weź mu daj kasę.
Już daję.
Był wieczór, około dwudziestej trzeciej, dziewiątego listopada dziewięćdziesiątego siódmego roku. Na koniec sprawcy polali łatwopalnym płynem i podpalili wersalkę. Następnie wybiegli z tego mieszkania, nie zamykając za sobą drzwi i wsiedli do czerwonego Opla Kadeta o numerze rejestracyjnym, który rozpoczynał się od liter W Z. To ważna okoliczność. O dwudziestej trzeciej osiemnaście dokładnie sąsiedzi w tej klatce schodowej czteropiętrowego bloku poczuli intensywny swąd. Zawiadomili straż pożarną. Strażacy przez dłuższy czas po przyjeździe nie mogli zlokalizować źródła dymu. Tak się złożyło, że w tym czasie wróciła do mieszkania córka Wesołowskiego. Otwarła drzwi, ale do środka nie weszła, ponieważ buchnął z mieszkania gęsty bardzo dym. Zawiadomiła strażaków i razem z nimi do tego mieszkania weszła. Po wejściu do mieszkania zauważyli w jednym pokoju tlącą się wersalkę, a obok między ławą a fotelem mężczyznę w pozycji klęczącej z głową schyloną ku podłodze, nie dającego oznak życia. Wynieśli go na zewnątrz budynku, próbowali reanimować. W międzyczasie przyjechała wezwana karetka pogotowia ratunkowego. Lekarz po zbadaniu stwierdził zgon. Na ciele Wojciechowskiego poza drobnym wyciekiem krwi z nosa i ucha nie zauważono innych zmian. Dopiero następnego dnia w trakcie sekcji zwłok ujawniono, że Wesołowski zginął od strzału w tył głowy. O wszystkie informacje w tej sprawie prosi Wydział Kryminalny Komendy Wojewódzkiej Policji w Siedlcach. Szczególnie proszeni są świadkowie, którzy umieliby powiedzieć cokolwiek o czerwonym Oplu Kadecie, który o godzinie dwudziestej drugiej czterdzieści pięć dziewiątego listopada w dziewięćdziesiątym siódmym roku był widziany na ulicy Błonie w Siedlcach. Wszystkie informacje proszę kierować na numer telefonu zero dwadzieścia pięć czterdzieści trzy dwadzieścia pięć pięćdziesiąt pięć. I ponieważ to już wszystko na dziś, przypomnijmy jeszcze w dzisiejszym programie prezentowane sprawy na koniec. dwudziestego drugiego czerwca dziewięćdziesiątego siódmego roku w niedzielę wyszła z domu osiemnastoletnia Katarzyna Kozieł z Trzebieszowa. Była w szóstym miesiącu ciąży. Do dziś nieznany jest jej los. Policja prosi wszystkich świadków, którzy mogliby wyjaśnić, co się z nią stało. W nocy z jedenastego na dwunastego września dziewięćdziesiątego ósmego roku nieznany sprawca zastrzelił osiemdziesięciojednoletniego Kazimierza Jaśkaczka we wsi Jabłonowiec. Z domu nic nie zginęło. Policja prosi o zgłoszenie się wszystkich świadków, którzy wiedzą, kto i z jakiego powodu zastrzelił staruszka.
dziewiątego listopada dziewięćdziesiątego siódmego roku około dwudziestej drugiej czterdzieści pięć dwóch lub trzech nieznanych sprawców zastrzeliło pięćdziesięciodwuletniego Wojciecha Wesołowskiego z Siedlec, znanego handlarza walutą.
dziesięć tysięcy w markach. Teraz dla mnie kasa.
Sprawcy zrabowali pieniądze i dla zatarcia śladów podpalili mieszkanie ofiary. Policja prosi o informacje, które mogą doprowadzić do ustalenia sprawców tej zbrodni. Na wszystkie informacje związane z opowiedzianymi dziś sprawami czekają oficerowie dochodzeniowi policji w Siedlcach. Przypomnę jeszcze raz numer telefonu zero dwadzieścia pięć czterdzieści trzy dwadzieścia pięć pięćdziesiąt pięć. Wyglądem osób występujących w naszym programie proszę się nie sugerować, nie szukać tu podobieństwa, to tylko aktorzy, amatorzy, których w naszym programie używamy. To już na dzisiaj wszystko. Jeśli by Państwo do tych spraw chcieli raz jeszcze wrócić, można przeczytać ich rekonstrukcję w najbliższy poniedziałek w numerze Kuriera Polskiego, z którym współpracujemy. O innych zdarzeniach kryminalnych opowiemy za tydzień w następnym wydaniu Telewizyjnego Biura Śledczego. Do zobaczenia.
Mine.